Cześć, z tej strony dodomin, witam was w kolejnym odcinku z gry, jak widzicie, Dead by Daylight. Co dzisiaj będziemy grali? Dzisiaj gramy znowu widmo, mordercą, ale zagramy sobie na cyprysowym Memento Mori, czyli będziemy mogli sobie zabić ostatniego ocalałego w trakcie meczu. Poza tym żadnych dodatków do mocy nie biorę, dwie umiejętności i możemy już lecieć. Mam 19 rangę, za bardzo nic nie grałem, bo jak grać to tylko sam, bo... I na potrzeby odcinka, bo to jest w sumie spoko gra, ale na razie sobie w CSK grę pogrywam. Tylko też może będzie odcinek z CS, albo już wyszedł, to zależy od tego, kiedy mój kolega Pawian to domontuje, bo mu dałem, bo on taki jest kozak do montowania rzeczy. W takim sensie, że bardzo lubi to robić, mu to nawet nieźle wychodzi. Trochę zagęszcza i cyprysowy Memento Mori, goście będą wkurzeni i będą pewnie szukali od razu tego. No. Od razu będą szukali pewnie włazy, żeby spierdzielać. No i co? No i gramy widmem, bo się nim fajnie gra. Może też niedługo będzie jakiś, nie wiem, złowczyni, ale złowczyni będzie trudno. Bo oczywiście jak mi uciekną 4 osoby, to tego nie wstawię, no chyba że wstawię. Zobaczymy. Nie wiem, łowczynią mi chyba tylko to raz udało się zabić 4 osoby. Raz zabiłem dwie, a tak to mi pouciekało. Bo to ona jest taka specyficzna. Łatwo się gra typami, którzy nie mają zasięgu terroru po prostu. To jest po prostu to. I nie zacinaj mi proszę, gierko. Dobra, jeśli zgubisz całego, słuchaj uważnie, jeśli są ranni, tak, to już wiem. Zaczynamy. Przedszkole, a do dupy. Znaczy, pomyślmy, nie jest słabo. Powiem tak. To nie jest najlepsza mapa. Nieważne na co, to nie jest najlepsza mapa. Naprawdę, nie lubię tej mapy. No, nie lubię jej. Nie robią tego, nie robią tego. Nie robią tamten daleko? No. No to wygląda, że robią tamten. Nawet dobry pomysł. Zauważył mnie, bo było światło. Dobra. Gdzie pobiegł? Jakoś tu. Tędy i do środka.
Trafiony. To dobrze. O, przeszedł. Fuck. Ucieka. Tędy. Tędy. Tutaj. I tu. Mamy go. Zrobili ten, ale my ścigamy typa. Trafiony, jeszcze nie uciekł. Bardzo fajnie. Zabieramy. Dobra. Mamy tutaj jakiś blisko tor. Ten jest blisko. Dość. O. Ten będzie bliżej już. Na to wygląda. Dobra, mamy pierwszą osobę. Nie jest źle, zwłaszcza, że mnie zobaczył. Tutaj może ktoś być. Nie. I poszli ratować. Nie poszli? To gdzie oni są? Nie robią też tego. O, jest. Dobra, ma latarkę. Latarka jest zgubiona dla mnie. Dlaczego? Bo może mnie wykryć, jak jestem w tym śmiesznym trybie. Dobra, padła. Zabieramy. Nie zrzucili mi palety na łeb? Super! Myślałem, że ktoś tu będzie i mi zrzuci. Szybko podejdziemy. Zniszczymy i wracamy. Oni tutaj gdzieś są blisko. Babka leży. Gość jest idiotą. Mógł poczekać, ja aż pójdę. Dobra, to dobrze. Drugi raz wisi. Dla mnie to dobrze, bo mógłby mnie paletą uderzyć i wtedy by był większy kłopot. Go już pewnie nie znajdę. Dobra. Chodzimy. Oni robili tamten, mogę podejść, zobaczyć, czy jeszcze ktoś tam jest. Jest babka.
I teraz trafiona. Dobrze, dobrze, ładnie, że trafiłem. Gdzie ona wskoczy? Czy będzie wyskakiwać? Nie, nie zeskakuje. To by było dla niej mądrzejsze. Dość w sumie. Tutaj nic nie ma, tu też. Trafiona. O, ale ja... Ładnie, Boże, już myślałem, że jej teraz nie trafię, nie? Bez kapy. Oni tam się gdzieś leczą. Dobra, chodź tu, babko. Który to był? Tamten chyba. Zapomniałem. Tamten, muszę go rozwalić, bo był dość nieźle zrobiony. Tak, to był ten. Coś tu jest, nie ma nikogo, to niszczymy. Oni się leczą gdzieś tam. Nie, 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 to nie było tam. Tak, to tam, ale już mają babkę. Niestety zaczęli biec, czyli widzę ich krew. Dobra, złapana. Nie, daj, czekaj, gdzie ona? Ona ucieka, dobra, nie będę jej gonił. Teraz będzie miała drugi padek. Jeszcze jednej osoby nie wieszałem dwa razy. Jedną chyba raz powiesiłem. Dobra, idziemy szukać. Czy ktoś tu był? Nie. Oni już walczą, dobrze, niech walczą. Ja pójdę tak. Tu było już rozwalone. Dobra, one są blisko siebie, te generatory dość. Okej. Gość, dziewczyna pada i tą jeszcze spróbujemy. Ja ją chyba będę pierwszy raz tutaj robił. Dobra. To jeszcze sobie rozwalę i idę po tamtą babkę. O! Pika. Dobra. Dobra, ona już była strasznie wyleczona, na to wygląda, to ją łapiemy. Wiem, gdzie pobiegli. A ona już umarła. Tak, ona już nie żyje. Tak, ona już nie żyje. Idziemy po typów, tam jest rozwalony ten, ale oni pobiegli do tego. Gdzieś tutaj. Tu pewnie.
Nie? Gdzieś tu muszą być. O, jest babka. Nie wiem, czy mnie widziała. Chyba widziała. Dobra. Proszę bardzo. Nie masz już gdzie uciekać. A ja jeszcze mam. Fuck, ej, to dobrze zrobiła. Ale tu już chyba... O Jezus, ja wbiegłem w nią, widzieliście? To było głupie. Ale dobra, mamy babkę. O Jezu, też już na samym końcu chyba była walnięta. O ja. Dobrze, dobrze. Dobra. Ono już też pada, tam widzę typ jarkę. Już jesteś moja. Na szczęście trochę szybciej latam, jak jestem w tym trybie. Nie wiem, czy ona wie. Ona chyba wie. Chyba już zauważyła. A, no już wie, że nie żyje. Pyk, padasz. Proszę, dziękuję. Gdzie mamy najbliższy ten? Czy on jest w środku? Nie, nie jest w środku. Dobra, wieszamy. Chyba... O, ty wisisz pierwszy raz, to kozak. To nie jest ruszone. Dobra. Tego typa jeszcze zgarniamy. Niepotrzebnie to zrobiłem. Znowu tu pobiegł. Tego się nie spodziewał. O nie! Dobra, jest. Nie uciekaj, idę po tą babkę.
Dobra, ciebie mamy. Proszę bardzo. I tego typa. Ona od razu umiera? Powinna. Dzień dobry. Czekamy, aż ona umrze, wiesz, gościu? Czekamy. Ona umarła. Czyli go zaraz będzie można też zabić. Ahaha. Jak się zabija? Tak, dobra. Aha, no, kozak. Dziękuję. Fajna gra. Fajna giereczka, zabity. O. Krew na rękach, odblokowano dwa osiągnięcia i wrodzony zabójca, dużo punktów chyba. No. <clears throat> A, bo wszędzie miałem 500. Tam było fajne. Mi się podobało strasznie. No, naprawdę. Co tu stało się źle? Leczone rany, ktoś się wyleczył, tak to mi wszystko poszło. Dałeś od calego na haku, no to też tak trochę. Dobra, kolejną rangę dostałem, kolejne punkty do wydania. Na przykład, nie wiem, tu można coś. Dobra, cześć.